Witam wszystkich. Dzisiaj porównanie dwóch ras, które śmiało można powiedzieć skradły serca milionów ludzi. Czyli porównujemy Maltańczyka i szpica miniaturowego. Rasy, które dzięki swojemu wyglądowi, zachowaniu, charakterowi naprawdę są rasami psów bardzo popularnymi, kochanymi, tak jak wspomniałem, przez całą masę ludzi. Ale zacznijmy porównanie. Pomeranian, czyli szpic miniaturowy, ma około dwadzieścia centymetrów wysokości i waży około trzech kilogramów. Maltańczyki są troszkę wyższe, dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów i ważą trzy cztery kilogramy. Oczywiście troszkę lżejsze też się zdarzają. Przejdźmy do zachowania i charakteru. Obie rasy to psy do towarzystwa. I są to rasy, które, można powiedzieć, w swoim zachowaniu i charakterze bardzo mocno nam to pokazują. Uwielbiają towarzystwo człowieka. Do tego szpic miniaturowy uwielbia być w centrum uwagi. Maltańczyki też, ale nie tak mocno jak te szpice. One uwielbiają, żeby wszyscy pokazywali, okazywali im, że to jest najważniejsza istota na świecie. No to jest troszkę jak niektóre koty. No i ludzie. I często niestety Pomeranian, tu będę stosował szpic miniaturowy, Pomeranian zamiennie, będzie zwracał naszą uwagę na siebie. Niekiedy niestety w dosyć hałaśliwy sposób albo niszczycielski, tak żebyśmy pamiętali, że mamy na niego zwracać uwagę. Z Maltańczykiem aż tyle problemów nie ma. Jeśli chodzi o samotność, one uwielbiają nasze towarzystwo, potrzebują go i z powodu tego bardzo źle znoszą samotność. Maltańczyki nawet gorzej niż szpice. To nie są psy, które będziemy zostawiać na pół dnia, na cały dzień same. Bardzo negatywnie odbije się to ich na ich psychice, na ich zachowaniu. Mogą być wtedy głośne, mogą niszczyć. To nie są rasy psów, które zostawiamy samotnie. Ale jeśli chcemy zostawiać tego psa na krótsze odcinki czasu, to Pomeranian troszkę lepiej to zniesie. Jeśli chodzi o kontakty z osobami obcymi, Pomeranian jest dosyć mocno nieufny wobec obcych. Maltańczyk jednak o wiele szybciej i łatwiej nawiązuje te kontakty z obcymi. Pamiętajmy, żeby te, nie wychować tych psów jako psy nieśmiałe, bo zrobimy im naprawdę bardzo dużą krzywdę. Jeśli chodzi o potrzebę ruchu, to Pomeranian potrzebuje go o wiele więcej niż maltańczyk. Maltańczyk też potrzebuje ruchu, też potrzebuje zabawy, ale mniej niż pomeranian. Sporo mniej niż pomeranian. Tylko pamiętajmy, że nawet maltańczyk, który tego ruchu nie potrzebuje jakoś dużo, musimy mu ten ruch zapewnić, żeby był zdrowy, żeby był szczęśliwy. To nie jest maskotka, którą postawimy i będzie leżała i wyglądała. Jeśli chodzi o taką, można powiedzieć, funkcję, brzydko mówiąc, yy, którą rzadko kiedy łączymy z małymi psami, czyli o stróżowanie i o obronę. Oczywiście one nas nie obronią, ale pomeranian nas ostrzeże, zaalarmuje. Szczekaniem, swoim zachowaniem, czyli funk- funkcja stróżowania takiego alarmu, żywego alarmu w przypadku pomeraniana się sprawdzi. Maltańczyk jednak tym stróżem jest gorszym, to jego reagowanie na to, co go otacza i dawanie nam znać, niestety nie jest takie skuteczne i dobre jak w przypadku szpiców miniaturowych. Obie rasy bardzo wesołe, bardzo przyjazne. Maltańczyki jednak troszkę spokojniejsze, troszkę bardziej zrównoważone. Pomeranian ma jednak silniejszy charakter, jest psem bardziej niezależnym. Oczywiście nie oznacza to, że nie jest psem wrażliwym, on też jest psem wrażliwym, ale to z Maltańczykiem na tą wrażliwość musimy bardziej uważać. Ta niezależność, silniejszy charakter szpica miniaturowego powoduje, no, że nie jest takim psem aż tak bardzo jak Maltańczyk podatnym na naszą, na nasze polecenia, na naszą opinię, można powiedzieć. On bywa odporny na nasze polecenia. Jakoś bardzo nie, ale jednak należy to zaznaczyć. Jeśli chodzi o głośność, no niestety obie rasy często bywają głośne. Szpice, no czyli pomeranian, jest psem głośniejszym i częściej niestety będziemy się o tym przekonywać. Jeśli Maltańczykowi zapewnimy naszą obecność, nie będzie zbyt długo samotny, to raczej z tą hałaśliwością nie będzie problemów. Pomeranian niestety nam będzie dawał częściej znać, że potrafi być głośny, niekiedy wręcz bardzo i też szczególnie mocno to się objawia, kiedy jest sam, kiedy nie ma nas w pobliżu. Tak samo z zachowaniem, to co wspomniałem o tym niszczeniu. Gdy zabraknie naszej obecności, naszego czasu, to właśnie pomeranian będzie bardziej psem niszczycielskim. Maltańczyk jednak tak dużych zapędów do niszczenia nie ma. Nie oznacza to wcale, że jeśli go zostawimy, to tego nie zrobi. Uwaga Tutaj muszę o tym pamiętać, na nadwagę w przypadku Maltańczyków, bo one o wiele szybciej łapią te zbędne, no nie można powiedzieć kilogramy, bo kilogram na psie, który waży trzy kilogramy, no to jest potężna różnica. Ale musimy na to uważać. Kontakty z innymi psami i zwierzętami. Świetne. One nie sprawiają problemów. Te dwie rasy nie są rasami, które, jak inne małe rasy, które niestety niekiedy często mogą się nie dogadywać z innymi psami. Mam na myśli tu na przykład jorki, ratlerki. One nie zawsze ten kontakt z innymi psami, z kotami, zwierzętami będzie dobry. A w przypadku tych psów jest to spoko. Z dziećmi, jeśli te dzieci są większe, wiedzą jak się bawić z tym psem, wiedzą, że te psy są w miarę delikatne, niewielkie, to oczywiście one się dogadają. Tylko że pamiętajmy, żeby ta zabawa, to wszystko nie było zbyt intensywne. Te psy, szczególnie maltańczyk, raczej wolą troszkę spokoju. Szkolenie. Tak małe rasy psów się szkoli. O tym niestety wiele osób zapomina, ale taka jest prawda, że te małe rasy możemy i powinniśmy szkolić. I warto to robić. Maltańczyki są pojętne i chętne do nauki. Niestety szpice też są, nie no, źle to sformułowałem, też są inteligentne, też są chętne do nauki, ale trzeba je o wiele mocniej motywować. I to szkolenie w przypadku szpiców miniaturowych nie jest tak proste jak w przypadku Maltańczyków. Ona jednak, ten ich charakter, niezależność, pewna upartość wychodzi, no i nie będzie to tak proste jak w przypadku Maltańczyków. Ale pamiętajmy, że rezultaty, efekty w przypadku obu ras mogą wiele osób zaskoczyć. Chociaż są to rasy psów do towarzystwa, to nie są jakieś psy pracujące, pasterskie, to możliwości, jakie wynikają z tego szkolenia, są naprawdę olbrzymie. Psie sporty. O ile szpic miniaturowy w niektórych tych psich sportach się znajdzie, to niestety Maltańczyk będzie miał z tym troszkę gorzej. Nie oznacza to, że nie może, nie powinien startować w tych sportach psich, gdzie ten rozmiar nie ma tak dużego znaczenia, ale nie będzie to tak dobre rezultaty. Pielęgnacja. U Maltańczyka prostsza, szybsza niż u szpica. Tu i tu bardzo potrzebna, to nie chodzi tylko o efekt wizualny, ale też o zdrowie tych psiaków. Podsumowując, można stwierdzić, że obie nadają się na pierwszego psa, ale szpic jest psem troszkę bardziej charakternym, troszkę bardziej ruchliwym, troszkę innym. Maltańczyk jest troszkę spokojniejszy, troszkę prostszy w szkoleniu, w wychowaniu.
Ale to nie oznacza, że szpic jest w tej materii jakiś trudny. Obie rasy świetnie się nadają na pierwszego psa. Są rasami, tu nie wspomniałem, to są rasy długowieczne. Kupujesz swojemu dziecku takiego psa, pamiętaj, że on może żyć piętnaście, szesnaście, siedemnaście lat. Obie rasy godne polecenia, bardzo fajne. No i tyle można powiedzieć. Dziękuję za uwagę. Opublikuj, poleć, pokaż znajomym, wrzuć na swoje media społecznościowe. Zasubskrybuj kanał, naciśnij dzwoneczek, doskonale wiesz, co możesz zrobić. Spójrz na inne materiały. Do usłyszenia ponownie.